Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak odpalać Kawasaki K L R sześćset. Tak by nam kopka nogi nie urwała, bo zauważyłem, że niektórzy mają z tym problem, bo strasznie kopniak oddaje. Jak widać, silnik jest zimny, stoi cały dzień, niejeżdżony. Co, co pierwsze robimy? Wiadomo, trochę kurde brudny, ale to nic. Damy radę. Najpierw włączymy sanie. Zapłonu to tam nie potrzeba. Odkręcamy paliwo. Ja to nigdy na full nie odkręcam, tylko tak trochę. Bo jak każdy wie, że to dużo pali. A trzeba na paliwie oszczędzać, bo drogo jest. Tak. Sanie jest włączone. Zapłon. Ustawię sobie telefon, żeby było widać, jak to zrobić. Dupy ustawić. O, teraz może będzie coś widać. I próbujemy. Jak widać, motor pali bez problemu. I kopka nie odbija, że da się tak zrobić.
Chodzi bardzo cicho. To jest to, że był po remoncie silnika. Jest nowy tłok. Regeneracja korby. I takie tam. Jak widać, motor pali bez żadnego problemu. Że da się zrobić, żeby nogi nie urwało. Ja też jakieś niespecjalne buty. Normalne robocze. No i to, że strzela z wydechu. Ale to jest to, że są nowe zawory i muszą się ustawić dobrze. No co tu więcej powiedzieć. Jak kogoś interesuje, to jest na sprzedaż. Cena, jaka mnie interesuje, to jest sześć i pół tysiąca. Bo jest po remoncie. Motor jest ładny, niespawany nigdzie. Jeździć jeździ. Jak widzicie sami na filmikach, da się orać. Tu jeszcze mamy tego K L X-a trzysta brata. Też po remoncie silnika. Też będzie do sprzedania, ale to będzie bardzo drogo. Brat ma trochę problem z odpalaniem, ale to nic, szkoli się go do. Jak wiecie, trzysta na pewno jest lepiej odpalić niż sześćset. Bo sześćset to już trzeba dość konkretnie walnąć, a trzysta to delikatnie tak się kopie. A ten jest po remoncie, więc jakbyś kogoś interesowało, to mogę sprzedać. I tutaj mamy jeszcze K X D najmłodszego do remontu silnik. Już cały rozebrany, tylko trzeba czekać na części. Jak widać, jest karter pęknięty.
I wał ma luzy. No i przy okazji trzeba wyplanować cylinder, bo już trochę zużyty. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest widać. I od razu zarzucić nowego tłoka, bo też ma już rysy tu z jednej strony, od dołu. I wymiana zębatki od, nie wiem od czego to jest. To idzie od rozrządu. O, braciakowi chciało się napycha polić i zębatkę zjadło. Całe tu jest wytarte, ale jest już tu nowszy karter z zębatką. Zębatka jest jak nowa. I takich luzów nie ma jak ta druga, bo ta to tragedia. Ta to lata jak... No. To lata już we wszystkie strony. Podejrzewam, że to jest jak od jakiegoś, nie wiem, jakaś tam jest na dole, nie wiem, czy to widać. A to jest jakieś chyba od, nie wiem, pompy jakiegoś oleju. Nie wiem, pierwszy raz to rozbieram dopiero. Ale jak się rozbierze resztę, będzie wiadomo. Przy okazji trzeba będzie już pewnie wszystkie łożyska zmienić. Na skrzyni na wale. Ale niby korba tak luzów nie ma. Do góry wiadomo, że tam minimalne zawsze są. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Głowica też do czyszczenia. Potem wyregulowanie zaworów, bo widać, że są za duże luzy. W sumie ten to ani prawie wcale nie ma. Ten jeden. To jest od ssania. To nie ma wcale. A od wydechu ma za duży, bo klepie.
To nie wiem, co to jest. A to zobaczymy. Tak jak widzicie, Kawasaki da się odpalić tak, żeby nogi nie urwało. Wiadomo, że trzeba uważać, bo czasem odda. Ale mi się to tak często nie zdarza, bo wiem, jak kopać. No i wiadomo, ktoś ma słabą nogę, to może czasem urwać. Także ja będę kończył. Jeśli się filmik podoba, daj suba, zostaw lajka. Albo inaczej łapkę w górę. I piszcie, co wam jeszcze nagrać. Odnośnie K L R-a czy K L X-a. Ale, a tu będą jeszcze ten, jeszcze będzie jeden filmik z jazdy z bratem pod taką bardzo ciężką górę. To będzie dość ostro. Dobra, tak się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.